Hej, hej kochani, bardzo gorąco, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Dziś, tak jak wcześniej wspominałem, Stomil Olsztyn i historia występów Stomilu Olsztyn w Ekstraklasie. 8 sezonów, 1994-95, 2001, 2002. Pozwólcie, że na początku wymienię zawodników Stomilu, tych bardziej i mniej zapamiętanych przez kibiców. Trzeba to zrobić. Legenda olsztyńskiego Stomilu, Koniu, Biedrza, Andrzej Biedrzycki. Sylwester Czereszewski, Tomasz Sokołowski. Oni jako dwaj pierwsi w barwach Stomilu zadebiutowali w reprezentacji Polski. Januszewski, Marek Kwiatkowski, Andrzej Jankowski, Szulik, Hańko, Kaczmarczyk, Darek Jackiewicz, Paweł Holc, Jacek Płóciennik, Jurkowski, Adam Zejer, kochani Dyluś, nasi bramkarze Paweł Harbicki, Jarek Talik, Kazimierz Sidorczuk, Sylwek Wyłupski, Krzyształowicz, Bako. W Stomilu grali również Piotr Zajączkowski, Bogusław Oblewski, Gadziała, Opaliński, Żukowski, Michalewski, Baca, Orliński, Rafał Szwed, Prejs, Matys, Krzysztof Kowalczyk, Tomasz Lenart, Nakielski, Prucheński, Ząbecki, Florek oraz Radziwon, Rzeczycki czy Kucharski. W Stomilu Olsztyn grali również obcokrajowcy Tomas Ramelis, Aidas Preksaitis, Tereskinas, Kirył Rybakow, Andrzej Siniczyn czy Salami albo Sołmach. Trenerzy, oczywiście trzeba wymienić ich również, którzy prowadzili zespół z Olsztyna. Bogusław Kaczmarek, Ryszard Polak, Jerzy Masztaler, Bogusław Oblewski, Mieczysław Broniszewski, Zdzisław Podeworny, Stanisław Dawidczyński, legenda sportu Warmii i Mazur, pan Józef Łobocki, Dariusz Janowski, Zbigniew Kieżun, Marek Chojnacki oraz Jerzy Fiutowski. Odrobinę statystyk. Jeżeli chodzi o bramki, 17 goli najwięcej Sylwester Czereszewski, Paweł Holt 14 bramek, 12 Kwiatkowski, 11 Jasiński, po 10 goli strzelili Hańko, Płóciennik, Sokołowski, Karczmarczyk oraz Klimek.
Jeżeli chodzi o miejsca zajmowane przez Stomil w poszczególnych sezonach, sezon pierwszy, miejsce 14. Drugi sezon, najlepsze osiągnięcie drużyny Stomilu, miejsce szóste. Trzeci sezon, dziewiąte miejsce. Kolejno dwa sezony, miejsce 11. Sezon szósty, ósma lokata. W siódmym sezonie Stomil zajął 14. miejsce. W barażach rozgrywał spotkania z Górnikiem Polkowice. Oba zakończyły się remisami 0-0. W rzutach karnych Stomil wygrał i utrzymał się w lidze. I ósmy sezon, który okazał się ostatnim. Statystyki spotkań: 254 mecze, 76 zwycięstw, kochani, 75 remisów, 103 porażki, w sumie 296 punktów. Statystyki bramek: 255 strzelonych do 339 straconych. Kochani, tak było. Na mecze Stomilu Olsztyn w Ekstraklasie przychodziło kilkanaście tysięcy kibiców. Specjalne podstawiane były autobusy komunikacji miejskiej, aby dostać się na stadion Osiru przy ulicy Piłsudskiego. Atmosfera, doping, kibice. Taka jest historia, kochani, tak było. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa.